Cześć, witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie dwa szybkie zadanka z matury sierpniowej. I pomyślałem, że dobrym pomysłem będzie zrobienie takiej małej serii, gdzie po prostu będę robić po 2-3 zadania na odcinek. I tak będziemy sobie razem przechodzić przez każdą po prostu maturę. No i przygotowałem tutaj jedną z ostatnich matur, ale od CKE, nie od Operona. I to jest pierwsze, to jest drugie zadanie, więc teraz je rozwiążę. I pierwsze zadanie dotyczy wartości bezwzględnej. Trzeba to sobie policzyć. I można to zrobić na dwa sposoby. Można pozdejmować po prostu te wartości bezwzględne, ewentualnie zmienić gdzieś znak i zrobić rachunek, albo można podkładać, poobliczać sobie na kalkulatorze te wartości, podejmować, pododawać, sprawdzać te odpowiedzi i do tej najbardziej zbliżonej. A my zrobimy tą pierwszą metodą. No i teraz tak, pierwiastek z 5, napiszę to sobie, muszę pędzel wybrać. Pierwiastek z 5, jakbyśmy sobie policzyli, jest większy od dwójki, jest mniejszy od trójki. Czyli teraz, jakbyśmy chcieli to odjąć od trójki, to byłoby coś na minusie, liczba na minusie. Czyli jeśli chcemy zdjąć wartość bezwzględną teraz, trzeba zmienić znaki. Czyli będzie minus pierwiastek z 5, dodać 3. Teraz tutaj dodać. No i tutaj będzie dodatnie. No jak odejmiemy pierwiastek z 5, znaczy 1 od pierwiastka z 5, to będzie liczba dodatnia, czyli po prostu będzie pierwiastek z 5 minus 1. No i teraz po prostu to nam się skraca. Mamy 3 w plusie minus 1 to jest 2. No i to jest odpowiedź C. Teraz drugie zadanie. Tu zadanie na potęgach. Sobie przepiszę. Może tutaj. No, może tutaj 25. Się ciężko pisze tak na komputerze. I tutaj 125 minus 4. No i teraz jak to zrobić? No widzimy, że tutaj w odpowiedziach wszędzie są te piątki. No to to daje nam do myślenia, że po prostu trzeba <clears throat> tutaj tak to pozmieniać, żeby były piątki. No to 25, no to to jest 5 do potęgi drugiej, tutaj nawias i do potęgi minus drugiej. Zgadza się. 125 to jest 5 do potęgi trzeciej, czyli tutaj 5 do potęgi trzeciej I tutaj do minus czwartej. No i teraz, żeby pozbyć się tych nawiasów, trzeba tą potęgę z tą przez siebie przemnożyć, czyli będzie 5 do potęgi minus czwartej, a tutaj będzie 5 do potęgi minus dwunastej. No i teraz z praw działań na potęgach, jeśli tutaj mamy dzielenie, a tutaj, no to trzeba te potęgi od siebie odjąć, czyli będzie 5, będzie minus 4. I teraz uwaga, żeby tutaj głupiego błędu nie zrobić, tylko lepiej sobie rozpisywać. Będzie minus 4 minus minus 12. O. Co to znaczy? No, że tutaj ten minus 1 minus dadzą plus. Czyli będzie minus 4. Oj, no to będzie 5, tutaj minus 4 dodać 12 to się równa 5 do ósmej po prostu, tak? Czyli tutaj do ósmej, tak, minus 4, tutaj 12.